Co robicie ze swoimi oszczędnościami? Ja co miesiąc czasami większą, a czasami mniejszą ich część inwestuję w akcje dywidendowe. Zacząłem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i jakoś mi tak zostało do dzisiaj. Moja wiedza rośnie, mój portfel dywidendowy rośnie, moje doświadczenie rośnie, a z nim podejście delikatnie się zmienia, ale jedna rzecz jest stała. Co miesiąc przelewam część oszczędności na konta maklerskie i kupuję sobie kolejne akcje dywidendowe. Od czasu do czasu mam tak, że robię mniej zakupów i tej gotówki mi się zbiera na kontach maklerskich, a jeszcze raz na jakiś czas przytrafią mi się dodatkowe środki, które mogę zainwestować, a jak wszystko się naraz zbierze, to potrafię mieć większe kwoty do zainwestowania. Dokładnie tak było w październiku. A że ja nie lubię, jak moje pieniądze leżą i się nudzą, to postarałem się, aby je wymienić na konkretne akcje spółek dywidendowych, aby zaczęły dla mnie pracować. I dzisiaj dokładnie przyjrzymy się, w jakie spółki zainwestowałem i dlaczego. Ale najpierw porozmawiamy sobie trochę o moim podejściu do inwestowania, a przede wszystkim o tym, dlaczego tak, a nie inaczej. Ja nazywam się Tomek, jestem autorem bloga inwestor dywidendowy kropka p l. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zainwestowałem ponad dwieście dwadzieścia tysięcy złotych w akcje spółek dywidendowych, przede wszystkim z polskiej i brytyjskiej giełdy, aczkolwiek akcje z Singapuru powoli zyskują na znaczeniu w moim portfelu. I jeżeli da się zbudować sensowny dochód pasywny ze spółek dywidendowych, to planuję tego dokonać w najbliższych latach. Na dobry początek zrób dobry uczynek i zostaw łapkę w górę pod filmikiem oraz jakikolwiek komentarz. Patronem kanału jest X T B, polski broker, któremu podoba się co robię i chętnie to wspiera. Sam osobiście korzystam z usług X T B od samego początku. Od jakiegoś czasu X T B wprowadziło dwuetapową weryfikację przy logowaniu, co mnie osobiście cieszy i na pewno wielu z Was się to również spodobało. Ostatnio również wprowadzili emerytalne konta I K E, gdzie oczywiście nie będzie prowizji za zakup akcji do obrotu miesięcznego w wysokości stu tysięcy euro. Dla zainteresowanych kontem X T B w opisie znajdziecie link afiliacyjny do strony brokera, a dodatkowo kolejny link zaprowadzi Was na mój blog, gdzie krok po kroku opisuję, jak założyć konto w X T B oraz jak wygląda podstawowa obsługa konta. Może zaczniemy od tego, dlaczego akurat wybrałem te, a nie inne spółki, w które inwestuję. Ja swoją przygodę z inwestowaniem dywidendowym rozpocząłem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Od tego czasu trochę już się nainwestowałem, przeczytałem kilka książek o inwestowaniu dywidendowym, kilka analiz naukowych i napisałem kilkanaście artykułów na bloga o tym, co się nauczyłem i o moich przemyśleniach. Z czasem moje podejście do inwestowania się zmieniało dzięki zdobytej wiedzy i doświadczeniu. Co prawda, teraz to są coraz bardziej zmiany kosmetyczne. Moja droga jest już obrana, kierunek jest jeden, ale od czasu do czasu coś tam sobie dodam albo zaktualizuję. Tak wszystko zbierając w zwięzłą całość, to ja sobie analizuję całe rynki, patrzę, co mają do zaoferowania oraz czym się cechują. Każdy rynek jest specyficzny. Na przykład w Polsce spółki oferują wysokie stopy dywidend, ale jest to wynikiem przeznaczania większej ilości gotówki na wypłatę dywidendy, co sprawia, że powtarzalność i systematyczność wzrostu Są bardziej zależne od zysków firm i koniunktury na rynku. Systematyczne podnoszenie wartości dywidendy nie jest u nas jakąś zasadą i w dużej mierze zależy od zysków, jakie dana spółka wygenerowała w poprzednim roku. Z drugiej skrajnej strony w U S A, a przynajmniej na New York Stock Exchange, z tego co widzę, stopy dywidend są zdecydowanie niższe, ale to dlatego, że spółki mniej zysku przeznaczają na wypłatę dywidendy, większą część zysku reinwestują i są w stanie podnosić wartość wypłacania dywidendy po pięć do dziesięciu procent i więcej systematycznie co roku przez wiele lat. Nie bez powodu w U S A mamy takie indeksy jak dywidendowi arystokraci, czyli spółki, które od minimum dwudziestu pięciu lat wypłacają i podnoszą wartość dywidendy, czy dywidendowi królowie, czyli spółki, które od minimum pięćdziesięciu lat wypłacają i podnoszą wartość dywidendy. A jeszcze całkowicie inny klimat to rynek singapurski, który oferuje stopy dywidend podobne jak nasz polski rynek, jednak jest duża ilość spółek, które od dwudziestu, trzydziestu lat i więcej systematycznie co roku wypłacają dywidendy, ale gdzie jest haczyk, pewnie myślicie? Większość tych spółek od wielu lat wypłaca takie same wartości dywidend, albo wzrosty dywidend zdarzają się co kilka lat, a spółki, które podnoszą dywidendę w okolicach sześć na dziesięć lat, są raczej rzadkością. I teraz pytanie, co wybieracie i co wam pasuje, bo każdy rynek ma coś specyficznego do zaoferowania. Jak zaczynałem inwestować na G P W, to z całego rynku wyciągnąłem wszystkie spółki dywidendowe i na nich pracowałem. Do każdej spółki zbierałem takie dane jak ilość lat wypłacania dywidendy, jej systematyczność, jaka jest stopa wypłaty dywidendy, czyli jak wielką część zysku spółka zazwyczaj przeznacza na dywidendę oraz takie średnie dane za trzy, pięć i dziesięć lat jak stopa dywidendy czy wzrost wypłacanej dywidendy. Dla G P W to poszło nawet sprawnie, bo było tego trochę ponad sto spółek. W następnej kolejności, posiadając takie dane, patrzę, czym się rynek charakteryzuje, jakie są przeciętne stopy dywidend, czego w ogóle można oczekiwać. Dopiero z tą wiedzą wybieram spółki, które dalej będę analizował. Oczywiście wszystkie spółki, które idą dalej, muszą minimum spełniać takie wymagania jak dziesięć lat systematycznego wypłacania dywidend, czy wypłacanie dywidendy rosnącej w przypadku sześciu na dziesięć lat. W następnej kolejności do tych już wyselekcjonowanych spółek na podstawie historii dywidendowej zbieram do każdej takie dane finansowe jak sprzedaż, zysk, zysk na akcję, wolne przepływy pieniężne, marża netto, marża brutto, R O E, R O I C, zadłużenie, historyczne zwroty, jakie spółka generowała. Większość tych danych zbieram jako średnie albo jako średnioroczny wzrost lub spadek za ostatnie trzy, pięć, dziesięć lat. Dopiero mając te wszystkie dane, szukam jakichś powtarzalnych schematów, patrzę, czego można na danym rynku oczekiwać i wybieram moim zdaniem najlepsze spółki na danym rynku. To działa podobnie jak to było w przypadku klasyfikacji spółek pod względem dywidendy. Każdy rynek jest specyficzny i cechuje się trochę innymi wskaźnikami. Po takiej selekcji zostaje mi zazwyczaj kilkanaście spółek na liście, z czego aktualnie jestem na etapie, że wolę mieć kilka spółek, które dobrze znam i sobie je monitoruję, niż całą listę spółek, po której skaczę. Dlatego aktualnie z każdego rynku wybrałem po dziesięć spółek, które mnie interesują i na nich chcę zbudować swoje portfolio. Plus można powiedzieć, że zazwyczaj mam jedną, dwie spółki w takiej rezerwie. Biorąc pod uwagę Że inwestuję aktualnie na trzech rynkach, polskim, brytyjskim i singapurskim, to docelowa ilość spółek, która mi się może uzbierać z czasem, to trzydzieści. A to nas prowadzi jeszcze do kwestii wagi każdej pozycji. Aczkolwiek pewnie jak mnie śledzicie, to zauważyliście, że aktualnie celuję w budowanie pozycji na poziomie dwudziestu pięciu tysięcy złotych wpłat. Dlaczego akurat te dwadzieścia pięć tysięcy złotych na każdą pozycję? Przy założeniu, że na każdym rynku będę miał dziesięć spółek, czyli polska giełda, brytyjska i singapurska, to daje dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych zainwestowane na każdym rynku. Więc łącznie musiałbym zainwestować siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych, aby zbudować takie portfolio. Aczkolwiek biorąc pod uwagę to, że to zajmie kilka lat i wszystkie dywidendy w tym czasie będę reinwestował, to pewnie mniej swoich środków będę musiał dołożyć. Od początku mojego inwestowania do końca tego roku prawie piętnaście tysięcy złotych otrzymałem łącznie z dywidend, które reinwestuję, a te dywidendy pomniejszają kwotę, którą ja sam muszę zainwestować. Jak ktoś mnie już jakiś czas śledzi, to pewnie zauważył, że mój pierwszy cel to było czterdzieści tysięcy złotych zainwestowane. Później to było sto tysięcy złotych. Od jakiegoś czasu byłem skupiony, żeby wygenerować dwanaście tysięcy złotych z dywidend, czyli tysiąc złotych dywidend miesięcznie, do czego potrzebowałbym portfela o wartości około trzystu tysięcy złotych. Dlatego właśnie taką kwotę chciałem zainwestować. Jeszcze kilka newsletterów temu pisałem Wam, że jednak uważam, że czterysta tysięcy złotych to jest odpowiednik tych magicznych, najgorszych stu tysięcy złotych, które trzeba zainwestować, a potem kapitał już dla nas skuteczniej pracuje. A teraz jeszcze podbiłem stawkę i mam zamiar zainwestować w trzydzieści spółek z trzech rynków siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jak słyszeliście, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, to jestem chyba na to świetnym przykładem. A jeszcze dla osób, które będą szukać czarnych scenariuszy, będą pisać, a co jak przyjdzie kryzys, bessa czy cokolwiek innego. Nic. Dalej moim celem będzie zbudowanie tego portfela i cieszenie się z przepływów pieniężnych, które on mi w przyszłości będzie generował. Tak długo jak spółki będą istnieć, idealnie dalej się rozwijać, wypłacać dywidendy i je podnosić, to ja będę zadowolony. Jednak jest jeszcze jedna kwestia. Mam zamiar zacząć inwestować na rynku amerykańskim, a tam jest duży wybór. I jeszcze nie podjąłem decyzji, ale bardzo możliwe, że będę dążył do podziału portfela pięćdziesiąt procent U S A oraz pięćdziesiąt procent reszta świata. Czyli w moim przypadku musiałbym zainwestować siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych w akcje z U S A oraz siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych w akcje z Polski, U K oraz Singapuru. Ale to tylko na dzień dzisiejszy takie plany, które mogą ulec zmianie. W sumie cały czas coś ulega zmianie, cały czas się gdzieś tam uczę, poszerzam swoją wiedzę, zdobywam nowe doświadczenia i już raczej mniejsze zmiany, ale dalej wprowadzam. Na razie się za bardzo rynkiem U S A nie przejmuję, bo jest tam dużo spółek do analizy i powoli sobie na tym pracuję. Oraz mam dosyć sporo roboty z tymi trzema rynkami. Jak dojdę chociaż do połowy mojej drogi, to wtedy będę się zastanawiał, jak zrobić kolejny krok. Jak już macie delikatne wyobrażenie, o co chodzi, to może przejdźmy do zakupów, jakich dokonałem w tym miesiącu, bo w końcu po to się tutaj dzisiaj spotkaliśmy.
Oczywiście te zakupy były rozłożone na praktycznie dwa tygodnie, ale będę wszystkie transakcje na danym walorze sumował jako jedną pozycję, aby było łatwiej to przedstawić i przy okazji będzie mniej zamieszania. Jeżeli chodzi o polski rynek, to tutaj mniej się działo, przynajmniej jak spojrzymy na liczby. Łącznie zrobiłem zakupy za siedem tysięcy osiemset złotych, jednak dwa tysiące sto złotych pochodziło ze sprzedaży kilku akcji Texta. W sumie jeszcze widniały mi na moim koncie w X T B pod tickerem L V C, sprzedałem je ze stratą i odkupiłem za tą samą wartość akcję pod tickerem T X T. Ten fikołek miał na celu pozbycie się starego tickera, obniżenie średniej ceny zakupu akcji do osiemdziesięciu złotych za sztukę oraz zwiększyłem ilość akcji spółki, jaką posiadam w swoim portfelu. Natomiast wartość wpłat jest taka sama, czyli dwadzieścia pięć tysięcy złotych, więc pozycję na spółce Text S A uznaję za zbudowaną. Łącznie posiadam trzysta piętnaście akcji, teraz czekam na coraz lepsze wyniki finansowe, zmianę sentymentu do spółki, na to, aby cena za akcję przebiła z powrotem te sto złotych. No i co najważniejsze, czekam na kolejne dywidendy. Za prawie połowę tej kwoty, czyli trzy tysiące sześćset złotych, dokupiłem tysiąc akcji I M S i już łącznie posiadam sześć i pół tysiąca akcji, za które zapłaciłem dwadzieścia cztery tysiące złotych. W listopadzie zostanie mi dokupić kilka akcji do dwudziestu pięciu tysięcy złotych i tą pozycję również będę uważał za zbudowaną. Teraz mi zostało tylko cieszyć się z kolejnych nowych lokalizacji, jakie wpadają spółce do portfolio, czekać na wyniki z Closer Music oraz patrzeć, jak te dwa elementy przekładają się na wzrost wyników finansowych spółki oraz coraz wyższe dywidendy. A co dalej będę robił na G P W? Jeszcze nie zdecydowałem, ale mam trzy scenariusze, które biorę pod uwagę, ale o tym pogadamy albo w podsumowaniu miesiąca, albo jakimś innym wideo. Najpierw muszę sobie sam to wszystko poukładać i podjąć decyzję. Skoro już uwielbianą przez wszystkich polską giełdę mamy za sobą, to zerknijmy, co tam na brytyjskim rynku nawywijałem, bo trochę się działo. Pisałem, że na polskim rynku się mniej działo, jeżeli ocenimy to pod względem ilości kapitału, jaki wprawiłem w ruch. W U K zainwestowałem około dwadzieścia siedem tysięcy złotych i po namyśle podjąłem decyzję, że moim priorytetem będzie dobudowanie pozycji do dwudziestu pięciu złotych. A do tego najlepiej nadawały się trzy spółki, którym aż tak wiele nie brakowało. Najłatwiejszą opcją było dokupienie kilku akcji I P X, Impax Asset Management. Dokupiłem sto pięćdziesiąt akcji za pięćset sześćdziesiąt funtów, czyli około dwa tysiące osiemset złotych. Dlatego zaraz na początku miesiąca to właśnie była moja pierwsza pełna pozycja na brytyjskiej giełdzie. Aktualnie posiadam tysiąc sto pięćdziesiąt akcji spółki, za które zapłaciłem dwadzieścia pięć tysięcy złotych. W tym roku spółka zrobiła dwie akwizycje i chyba dosyć pozytywnie się odbiło to na ich kursie, bo pomimo gorszych wyników cena akcji zmieniła kierunek na północ, co mnie osobiście cieszy. Kolejną brytyjską dywidendową spółką, którą wszyscy znają i kochają, było British American Tobacco, ale tutaj już, aby dobić do tej pełnej pozycji, musiałem zainwestować dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt funtów, czyli jakieś dwanaście tysięcy czterysta złotych. Dosyć sporo. Spółka chyba powoli wychodzi na prostą, bo od dłuższego czasu systematycznie cena ich akcji pnie się do góry. Jednak ostatnio mieli zadyszkę I wykorzystałem ten moment, że R S I wykazywało okolice trzydziestu kilku punktów, które nie były widziane od przełomu kwietnia, maja tego roku, a od tamtego momentu cena akcji zrobiła bardzo fajny rajd aż do aktualnej korekty. Więc załadowałem się do dwudziestu pięciu tysięcy złotych i aktualnie posiadam sto osiemdziesiąt pięć akcji spółki i szczerze już się nie mogę doczekać dywidend z tej spółki w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a mówimy tutaj o ponad stu funtach wpływających na moje konto maklerskie co kwartał. Jeszcze jedną pozycją, którą chciałem dopiąć na brytyjskim rynku, jest mój jedyny REIT z U K, czyli Safestore P L C, mój ulubiony model biznesowy, który polega na kumulowaniu czegoś, w tym przypadku powierzchni magazynowych na wynajem. Tutaj już potrzebowałem mniej kapitału do osiągnięcia celu. Przeznaczyłem na ten cel około tysiąc dziewięćdziesiąt funtów, czyli około pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt złotych. Na dzień dzisiejszy posiadam sześćset akcji spółki, za które zapłaciłem oczywiście dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Skoro mowa o kumulowaniu, to spółka w samym trzecim kwartale otworzyła sześć nowych magazynów, a także mają już finansowanie na zbudowanie kolejnych dwudziestu ośmiu magazynów, których powierzchnia będzie wynosić około siedemnaście procent ich aktualnej powierzchni magazynowej. Więc czekam, aż te nowe powierzchnie zaczną się przekładać na wyniki spółki i liczę, że wrócą do podnoszenia wartości wypłacanej dywidendy po minimum dziesięć procent rocznie. Więc jak widzicie, aktualnie bardziej się skupiałem na zawężaniu mojego portfolio do mniejszej ilości spółek, ale dobudowuję ich wielkość do docelowej wartości. I to nie jest przypadek, że akurat te, a nie inne spółki wybieram. One są po prostu w miarę tanie. Przede wszystkim jak spojrzymy na to, jak się aktualnie stopa dywidendy prezentuje na tle historycznej stopy dywidendy, jaką te spółki oferowały w przeszłości. I tak jak na rynku w U K mam już trzy pełne pozycje, to na G P W zaraz będę miał pełny pakiet T E X S A oraz I M S S A. I mam zamiar obrać jeden kierunek i skupić się na nim, czyli zbudować pozycję na kolejnej spółce do dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Dodatkowo na brytyjskim rynku rozpocząłem już budowanie kolejnych dwóch pozycji, a są nimi National Grid oraz Telecom Plus. Moim priorytetem ze względu na tańsze akcje, oczywiście mówię tutaj w kontekście historycznej stopy dywidendy, było nabycie większej ilości akcji spółki National Grid. Łącznie w październiku dokupiłem sto siedemdziesiąt akcji za prawie tysiąc funtów, czyli około pięć tysięcy złotych. Łącznie posiadam dwieście akcji tej spółki o łącznej wartości około dziesięć tysięcy złotych, czyli jestem prawie w połowie drogi do mojego celu. Prawdopodobnie w kolejnych miesiącach właśnie na tej spółce się skupię na brytyjskim rynku, aczkolwiek jeszcze D C C widziałem ostatnio oberwało na kursie za gorsze wyniki, więc możliwe, że gdzieś tam ich akcji też dokupię. Spółka na najbliższe pięć lat ma już finansowanie na duże inwestycje, które mają zwiększyć ilość ich aktywów, czyli infrastruktury do przesyłu energii, którą zarządzają o kolejne dziesięć procent, co liczę, że mocno odbije się na ich wynikach i na wypłacanej dywidendzie. Dlatego chciałbym wykorzystać moment, kiedy mniej się o nich mówi, zbudować sobie pozycję, zostanie mi czekać oraz obserwować, jak się nowe inwestycje mają.
Ostatnią spółką na brytyjskim rynku, której akcje powoli sobie skupuję, jest Telecom Plus. Spółka, której posiadam łącznie pięćdziesiąt akcji. W sumie od miesiąca czy dwóch dokupuję sobie po dziesięć dwadzieścia akcji co miesiąc. Tak też było w październiku. Nabyłem kolejne dwadzieścia akcji za trzysta sześćdziesiąt pięć funtów, około tysiąc osiemset złotych. Akurat w tym przypadku powoli sobie buduję pozycję, nic mnie nie goni. A jakby się trafiła jakaś atrakcyjna cena akcji, to możliwe, żebym zaczął skupować więcej akcji, aczkolwiek na razie się na to nie zapowiada. Jeżeli spojrzymy na to, ile zainwestowałem na G P W i L S E, to wyjdzie nam ponad trzydzieści tysięcy złotych, siedem tysięcy osiemset złotych w Polsce oraz trochę ponad dwadzieścia siedem tysięcy w U K. Jeżeli chodzi o gotówkę, to tak. W większości składają się na nią dodatkowe wpłaty, które zrobiłem we wrześniu, a było to dokładnie pięć tysięcy funtów, czyli jakieś dwadzieścia pięć tysięcy złotych oraz to, że aktualnie na początku miesiąca po prostu więcej środków przeznaczyłem na inwestycje. W październiku było to tysiąc osiemset funtów, czyli jakieś dziewięć tysięcy złotych. Oczywiście większa część tych środków idzie na zakupy na Interactive Brokers, a część idzie na X T B, aby mógł robić zakupy na G P W. Ostatnio po dwa tysiące złotych co miesiąc idzie na G P W i chyba na razie przy tym zostanę. Jednak w tym miesiącu również sprzedałem wszystkie akcje Rio Tinto, co sprawiło, że kolejne tysiąc osiemset funtów znalazło się na moim koncie w Interactive Brokers. Ogólnie to konta mam na ten moment wyczyszczone, więc z kolejnymi zakupami zostało mi czekać do początku listopada. Jeszcze wracając do Rio Tinto, mam po prostu na swojej liście spółki, które lepiej rozumiem i bardziej mi się podobają, szczególnie kierunek ich rozwoju. Dlatego Rio wyleciało z mojego portfela. Nie szukajcie tutaj jakichś dziwnych tajemnic, po prostu mam listę kilku spółek z L S E, które mi się podobają i tej listy będę się trzymał. Jeżeli chodzi o rynek singapurski, to nie robiłem tam aktualnie żadnych zakupów. Widzę, że jest mała korekta, akcje Mapletree Logistics Trust potaniały i chciałbym ich więcej kupić, ale jeszcze nie teraz. Czekam i sobie obserwuję. Możliwe jednak, że do podsumowania miesiąca kilka nowych akcji wleci w tej części portfela. Październik był dosyć aktywnym miesiącem z mojej strony, z racji tego, że dużo gotówki uzbierało mi się na kontach maklerskich, ale szczerze to cieszę się, że podjąłem kilka decyzji i zainwestowałem te środki. Teraz mogą na mnie spokojnie pracować i przy okazji liczę, że przełożą się na bardzo fajne wpływy z dywidend w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I jak widzicie, czasami jestem bardziej aktywny, jeżeli chodzi o mój portfel dywidendowy, tak jak w październiku. Szczególnie kiedy robię nowe wpłaty do portfela, jest więcej gotówki do zagospodarowania. Jednak większa część roku jest spokojna. Na koniec miesiąca przelewam sobie środki na konta maklerskie, aby na początku miesiąca móc zrobić zakupy kolejnych akcji. Żadnych fajerwerków. Po prostu systematyczna realizacja mojej strategii dywidendowej. Jak mi idzie na dzień dzisiejszy? Myślę, że nie najgorzej. Ja przynajmniej jestem zadowolony ze swojej drogi i liczę, że z czasem i doświadczeniem będzie tylko lepiej. A jakiś czas temu nagrałem dla Was podsumowanie miesiąca, gdzie możecie dokładnie zobaczyć, jak mi idzie, jak wygląda mój portfel, a przede wszystkim jakie przepływy pieniężne z dywidend generuję. Jak jeszcze nie widzieliście, to zapraszam do podsumowania miesiąca, które powinno Wam się wyświetlić na ekranie. I jeszcze na koniec ruch z Waszej strony, dzięki temu mogę coś zmienić na świecie, a Wy w tym mi możecie pomóc. Zostaw jakikolwiek komentarz, zasubskrybuj kanał, a jak jeszcze nie dałeś łapki w górę, to śmigaj po nią. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.